Plan ewolucji dla obecnego człowieka polega na zstępowaniu w materię najgrubszą i na wstępowaniu później w światy wyższe, unosząc ze sobą rezultat osiągniętych doświadczeń. Zatem prawdziwe życie człowieka trwa miliony lat, a to, co przywykliśmy nazywać życiem, jest tylko jednym dniem stokroć dłuższej egzystencji. A właściwie jest tylko maleńką częścią dnia. Po sześćdziesięcioletnim życiu w świecie fizycznym następuje dwadzieścia razy dłuższy okres przebywania w sferach wyższych. Każdy z nas ma za sobą długi korowód takich fizycznych wcieleń, a człowiek zwykły ma ich jeszcze wiele przed sobą. Każde z takich żyć jest jednym dniem w szkole. Ego przywdziewa szatę ciała i idzie do szkoły fizycznego świata, by nauczyć się pewnych lekcji. I w ciągu jednego dnia szkoły życia na ziemi uczy się, nie uczy lub uczy częściowo, a potem zdejmuje cielesną odzież i wraca do własnego domu dla odpoczynku i nabrania sił. O poranku każdego nowego życia podejmuje naukę w tym miejscu, w którym zostawił ją z wieczora. Niektórych lekcji uczy się w ciągu dnia jednego, innych przez wiele dni. Jeśli jako uczeń jest zdolny, uczy się szybko tego, co należy. Jeśli dochodzi do inteligentnego pojmowania regulaminu szkoły i dba o dostosowanie do niego swego postępowania, jego życie szkolne będzie stosunkowo krótkie i po skończeniu go przejdzie z całym zasobem wiedzy do istotnego życia w światach wyższych, do którego życie w trzech niższych światach jest tylko przygotowaniem. Niektóre ego są jak krnąbrni chłopcy. Albo nie uczą się łatwo, albo nie rozumieją regulaminu szkoły i przez to niezrozumienie postępują ciągle na przekór, albo są samowolni i nawet gdy znają regulamin, nie potrafią łatwo zdecydować się na zgodne z nim postępowanie. Tacy przebywają w szkole dłużej i przez swoje czyny opóźniają wejście w realne życie światów wyższych. Ponieważ jest to szkoła, gdzie żaden z uczniów nie może odpaść, każdy musi przejść swój kurs. Uczeń nie ma tu żadnego wyboru, jednak czas nauki, aby stać się zdolnym do wyższych egzaminów, w zupełności zależy od niego. Uczeń mądry, zdając sobie sprawę, że szkoła jest jedyną drogą wiodącą do celu, że jest przygotowaniem do życia chwalebniejszego i szerszego, stara się na ile tylko może zrozumieć regulamin szkolny i jak tylko może najściślej dostosować doń swoje życie, aby ucząc się nie tracić czasu. Stara się współpracować z nauczycielami, szuka najtrudniejszej pracy i najlepszego jej wypełnienia, aby jako ego wejść w blasku do swego królestwa.
Teozofia tłumaczy prawa, według których należy żyć. Jest zatem wielkim ułatwieniem dla tych, którzy ją studiują. Pierwszym wielkim prawem jest prawo ewolucji. Każdy człowiek musi stać się doskonały, rozwijając w stopniu najwyższym boskie możliwości, będące w nim w stanie ukrytym, gdyż rozwój taki jest celem całego planu. Człowiek mądry stara się przewidzieć wymogi prawa ewolucji, stara się przyspieszyć czas koniecznych studiów, gdyż w ten sposób nie tylko unika konfliktów z prawem życia, lecz osiąga jego najwyższe współdziałanie. Kto opóźnia się na drodze życia, tego ciągle popycha nacisk tego prawa, a jeśli mu się przeciwstawia, nacisk zmienia się w cierpienie. I tak na ścieżce ewolucji leniwy zawsze jest prześladowany i poganiany przez los, a człowiek działający rozumnie nie. Ma on całkowitą swobodę wybierania własnego kierunku, tak długo dopóki prowadzi ona naprzód i wzwyż. Drugim wielkim prawem, według którego odbywa się ewolucja, jest prawo przyczyny i skutku. Nie ma skutku bez przyczyny, a każda przyczyna sprowadza następstwa. Przyczyna i skutek stanowią jedno, gdyż skutek jest w rzeczywistości częścią przyczyny i wprawiając w ruch jedno, porusza również i drugie. W naturze nie ma nagrody ani kary, jest tylko przyczyna i skutek. Prawo przyczyny i skutku obserwuje się w fizyce i chemii. Jasnowidzący równie wyraźnie widzi je w odniesieniu do zagadnień ewolucji. To samo prawo istnieje w światach wyższych. Kąt odbicia równa się kątowi padania. Prawem mechaniki jest, że działanie i oddziaływanie są równe i przeciwstawne. W prawie nieskończenie subtelniejszej materii światów wyższych reakcja nie zawsze jest natychmiastowa, nieraz może mieć miejsce dopiero po długim okresie czasu, lecz przychodzi nieuniknienie i zachodzi z największą precyzją. Prawo światów wyższych jest tak samo dokładne jak mechaniczne prawo w świecie fizycznym. Kto tworzy dobre myśli lub spełnia dobry czyn, otrzymuje w zamian dobro. Kto tworzy myśli złe lub spełnia czyn zły, z taką samą dokładnością otrzymuje w zamian zło. A dzieje się to nie w formie nagrody i kary uzależnionej od jakiejś zewnętrznej woli, lecz po prostu jako mechaniczny rezultat naszych własnych czynów. Człowiek nauczył się rozpoznawać w świecie fizycznym rezultat mechaniczny, gdyż reakcja jest zwykle natychmiastowa i może być zauważona. Reakcja w światach wyższych działa szerzej i często ma miejsce dopiero w następnym życiu fizycznym, dlatego nie zawsze człowiek ją rozumie. Działanie tego prawa rozwiązuje wiele problemów zwykłego życia na Ziemi, tłumaczy różne losy ludzi i różnice między nimi. Jeśli ktoś ma jakieś specjalne zdolności, a inny ich nie posiada, znaczy to, że pierwszy poświęcił na ćwiczenie w danym kierunku wiele sił w poprzednim życiu, zaś drugi dopiero początkuje.
Geniusze i dzieci nad wiek rozwinięte nie są przykładami łaski jakiegoś bóstwa, lecz rezultatem trudu poprzednich wcieleń. Wszystkie najrozmaitsze okoliczności, jakie się nam przydarzają, są wynikiem naszych przeszłych czynów. To samo da się powiedzieć o posiadanych zdolnościach. Jesteśmy tym, czym sami siebie uczyniliśmy i żyjemy w warunkach takich, na jakie zasłużyliśmy. Istnieją jednak pewne korekty i podział owych skutków. Chociaż prawo jest naturalne i mechaniczne w działaniu, to istnieją jednak wielcy aniołowie, którzy nim kierują. Nie mogą oni ani o jotę zmienić skutków danej myśli lub czynu, lecz w pewnych granicach mogą je przyspieszać lub opóźniać i decydować o ich postaci. Gdyby tak nie było, mogłoby się zdarzyć, że człowiek na pierwszych stopniach rozwoju popełniałby tak duże błędy, że skutki przekraczałyby możliwość ich zniesienia, a w planie bóstwa jest dać człowiekowi pewną ograniczoną miarę własnej woli. Jeśli czyni z tego dobry użytek, zdobywa prawo do większej ilości wolnej woli w życiu przyszłym. Jeśli zły, rezultatem tego jest cierpienie i ograniczenie. W miarę jak człowiek uczy się posługiwać swoją wolną wolą, otrzymuje coraz większą swobodę działania i może zdobyć sobie nieograniczoną wolność działania w kierunku dobra, a jednocześnie jego zdolność czynienia zła zostaje ściśle ograniczona. Może postępować na drodze rozwoju z jaką zechce szybkością, lecz nie może ginąć przez niewiedzę. W pierwszych stadiach życia człowieka dzikiego jest rzeczą zupełnie zrozumiałą, że na ogół zdarza się więcej zła niż dobra i gdyby skutki swych występków poniósł on od razu, mogłyby one stłumić rodzące się w nim jeszcze słabe zdolności. Prócz tego skutki czynów mają różny charakter. Jedne z czynów dają rezultat natychmiastowy, inne działają po upływie dłuższego czasu. Dlatego z czasem nad człowiekiem zwisa cała chmura niewyładowanych skutków, złych lub dobrych. Z tej masy, którą możemy uważać za długi względem potęg natury, pewna ilość skutków wyładowuje się w każdej inkarnacji, a nagromadzenie wyznaczone w taki sposób może być uważane za los człowieka w danym życiu. Znaczy to, że pewna ilość radości i smutku oczekuje go i nieuniknienie idzie mu naprzeciw. A jak spotka swój los i jaki użytek zeń uczyni, to są już rzeczy całkowicie zależne od niego. Chodzi o pewną ilość siły, która musi się wyładować i nie może temu przeszkodzić. Lecz działanie tej siły może zostać zmodyfikowane przez zastosowanie nowej siły idącej w innym kierunku, tak samo jak w mechanice. Skutek zła popełnionego w przeszłości podobny jest do długu, który może być spłacony od razu przez wielką klęskę lub likwidowany pomału mniejszymi troskami i zgryzotami, a czasem drobną monetą małych przeciwieństw. Jednak tak czy owak dług musi zostać spłacony.
Warunki obecnego życia są całkowicie wynikiem żyć przeszłych, a nasze obecne czyny tworzą warunki życia kolejnego. Człowiek mało zdolny i skrępowany warunkami zewnętrznymi nie zawsze może w tym życiu zmienić swoje położenie tak, jakby tego pragnął, lecz z pewnością może zabezpieczyć się na życie przyszłe tak, jak tego pragnie. Każdy czyn człowieka nie dotyczy wyłącznie jego, lecz i innych. Nieraz wpływ ten bywa stosunkowo nieznaczny, a czasem ma olbrzymie znaczenie. Nieznaczne skutki złe lub dobre są małymi długami względem natury, lecz skutki wielkie tworzą konto, które należy likwidować ze współudziałem osoby zainteresowanej. Człowiek dający żebrakowi kawałek chleba i dobre słowo ujrzy rezultat swego działania w ogólnych dobrodziejstwach natury, lecz ten, kto spełniając dobry czyn zmienia cały kierunek życia drugiego, musi nieodzownie spotkać się z nim raz jeszcze w życiu przyszłym, by ten, który skorzystał z otrzymanego dobrodziejstwa, mógł za nie odpłacić. Jeśli ktoś wyrządza drugiemu zło, może się już z nim nie spotkać, lecz odcierpi swój czyn w odpowiedniej ilości i sposobie w życiu przyszłym. Kto zaś przynosi drugiemu zło poważne, rujnujące mu życie lub opóźniające jego ewolucję, musi się ze swoją ofiarą spotkać w życiach przyszłych i usługami miłości i oddania zrównoważyć wyrządzoną krzywdę. Jednym słowem, wielkie długi należy spłacać osobiście, a małe wchodzą do masy ogólnej. Te czynniki decydują o przyszłych narodzinach człowieka. Najpierw działa wielkie prawo ewolucji, stawiając człowieka w warunkach najdogodniejszych dla rozwoju właściwości, których najwięcej potrzebuje. W ogólnym planie ludzkość podzielona jest na wielkie rasy nadrzędne, które jedne po drugich zamieszkują świat i nim rządzą. Jedną z nich jest wielka rasa aryjska albo indokaukaska, zawierająca w chwili obecnej ludzi posuniętych najdalej na drodze ewolucji. Poprzedzająca ją w biegu ewolucji była rasa mongolska, w nauce teozoficznej zwana atlantycką, gdyż kontynent, z którego panowała nad światem, znajdował się tam, gdzie obecnie rozciągają się wody Oceanu Atlantyckiego. Przed nią była rasa murzyńska, której potomkowie jeszcze istnieją, lecz zmieszani są z latoroślami ras późniejszych. Każda z tych ras ma wiele rozgałęzień, zwanych podrasami, jak na przykład podrasa romańska i teutońska. Każda podrasa dzieli się na wiele mniejszych gałęzi, jak Francuzi, Włosi, Polacy, Anglicy i Niemcy. Dzieje się tak, aby każde ego miało jak najszerszy wybór warunków i otoczenia. Każda rasa jest konkretnie zdolna rozwinąć w swym narodzie takie lub inne właściwości konieczne dla ewolucji. W każdym narodzie istnieje nieskończona ilość najrozmaitszych warunków, bogactwo i nędza, obszerne pole możliwości lub całkowity ich brak, łatwość rozwoju lub warunki, w których jest on trudny lub niemożliwy.
Wśród wszystkich tych możliwości prawo ewolucji prowadzi człowieka ku tym właśnie, które najlepiej odpowiadają jego potrzebom w obecnym stadium. Przeszłe czyny człowieka mogą nie zasługiwać, jeśli tak można rzec, na możliwie najlepsze sposobności. Być może w przeszłości wprawił on w działanie pewne siły, czego rezultatem będą ograniczenia przeciwdziałające lepszym warunkom. Stąd ogólne działanie prawa ewolucji, które samo w sobie dąży ku najlepszemu, ograniczone jest poprzednimi czynami danej jednostki. Ważnym i potężnym czynnikiem w kierunku dobrym lub złym dla danego człowieka jest wpływ grupy tych ego, z którymi związał się blisko w przeszłości węzłami miłości lub nienawiści, pomocy lub krzywdy, z tymi duszami, z którymi musi się spotkać ponownie. Stosunki z nimi stają się czynnikiem, który musi najpierw wziąć pod uwagę, zanim zdecyduje, gdzie i jak ma się urodzić na nowo. Ewolucja człowieka jest wolą Boga. Natura, będąca wyrazem bóstwa, usiłuje dać człowiekowi to, co jest konieczne dla ewolucji, lecz w uzależnieniu od przeszłych czynów człowieka i poczynionych przezeń związków. Można by sądzić, że człowiek mający się inkarnować mógłby zdobyć doświadczenie danego życia w jakiejkolwiek ze stu sytuacji. Z połowy lub więcej można by go z nich wykluczyć z uwagi na niektóre przeszłe czyny. Między niewielką ilością możliwości, którymi może rozporządzać, wybór szczególnie jednej może zostać określony przez istnienie w tej rodzinie lub w pobliżu tych ego, które mają względem niego długi z powodu wyświadczonych im przysług lub którym sam musi spłacić dług miłości. Oczekująca nas ewolucja dotyczy zarówno życia, jak i formy, gdyż w przyszłych rundach ewolucji nie tylko ega będą stale wzrastać w mądrość i miłość, lecz i formy fizyczne staną się piękniejsze i doskonalsze jak nigdy wcześniej. W obecnym momencie znajdują się na Ziemi ludzie w najróżniejszych stadiach rozwoju i jasne jest, że wielkie zastępy dzikich pozostają jeszcze bardzo daleko za wielkimi cywilizowanymi rasami świata. Tak daleko, że nie mają one możliwości osiągnięcia ich stopnia rozwoju. Później w toku naszej ewolucji dojdziemy do momentu, kiedy owe mniej rozwinięte dusze nie będą mogły posuwać się naprzód obok siebie i nastąpi konieczność rozdziału. Jest to analogiczne do wyboru uczniów w szkole przez nauczyciela. W ciągu roku szkolnego musi on przygotować chłopców do egzaminu i w połowie roku dobrze wie, którzy przejdą przez egzamin. Jeśli ma w szkole uczniów opóźnionych, musi im w połowie roku powiedzieć: nadaremnie pozostawalibyście z towarzyszami, gdyż lekcje trudniejsze, które teraz rozpocznę, będą dla was zupełnie niezrozumiałe. Jest niemożliwością, abyście przygotowali się do egzaminu. Dlatego usiłowania wasze byłyby bezowocne i stalibyście się tylko przeszkodą dla innych. Lepiej więc, jeśli zrezygnujecie z niemożliwego i będziecie pracować w klasie niżej, a w przyszłym roku zdacie egzamin wspólnie, gdyż to, co obecnie jest niemożliwe, wyda wam się w ten czas łatwe.
To w odpowiednim czasie powiedziane będzie do opóźnionych ego. Porzucą one klasę w trakcie kursu i pójdą naprzód w roku następnym. Jest to owo eoniczne potępienie, o którym wspominałem niedawno. Około dwóch piątych ludzkości zatrzyma się w taki sposób, pozwalając pozostałym trzem piątym dążyć z daleko większą szybkością ku chwalebnemu przeznaczeniu, które ich czeka.